Liście krzewów i drzew owocowych. Część pierwsza.
Dzień dobry, witamy w świecie ziół i sekretów natury na kanale Piołun i Bazylia Sekrety Natury. Maciej Makowski, Anna Klein-Pastuszko, Beata Kądzielawa i Radosław Chodyczko. Tematem dzisiejszego odcinka są liście drzew i krzewów oraz ich prozdrowotne właściwości. Radku, zanim cię zapytam, powiem jeszcze jedno zdanie. Za oknem jest już ciepło, jest zielono. Możemy wyjść do lasu, do ogrodu, pozbierać liście i wykorzystać je we wspomaganiu naszego organizmu. Jakie liście możemy do tego celu wykorzystać, opowie na samym początku Radek.
Dzień dobry, witam wszystkich. Ja chciałbym trochę uściślić, bo nie będziemy mówili o wszystkich liściach, <laughs> które używamy w zielarstwie czy w terapiach, które, czy które ja sprzedaję u siebie w zielarni. Dzisiaj chciałem tak, do, tak dokładnie powiedzieć, że będziemy mówili o liściach z drzew i krzewów owocowych, bo teraz jest najlepszy moment, żeby właśnie przed już kwitnięciem, czy, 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 czy przed owocami, które będą miały te rośliny, żeby zebrać te młodziutkie liście, które mają właśnie właściwości prozdrowotne i używane są w wielu terapiach. Jadąc dzisiaj z zielarni właśnie na to nagranie, bo spotkaliśmy się już wieczorem, myślę, że również będzie ono już dostępne w czerwcu, że jeszcze Państwo będziecie mogli zebrać te liście. Widziałem, że już można zauważyć, że fruwają te nieszczęsne od stopoli, te, te takie pyłki, które niestety na wiele osób jest uczulonych. Więc myślę, że najpierw zacznę od, od liścia, które możemy wykorzystać w jakichś mieszankach antyhistaminowych, które wspomogą właśnie nam radzić sobie z tymi alergiami. I takim liściem na pewno będzie liść czarnej porzeczki. On ma działanie właśnie przeciwbakteryjne i antyhistaminowe i przeciwwirusowe. I wracając właśnie do tego działania przeciwalergicznego, bardzo pomocny jest właśnie w tych alergiach sezonowych, szczególnie teraz, gdy mamy już problem z tym katarem, tym oczami, które nas pieką. Eee, działa, lubi działać, on nie sam, lubi działać również z innymi roślinami. Jeżeli do tego dodamy, do tego liścia, byśmy dodali również kwiat nagietka i na przykład jeszcze kupilibyście Państwo w zielarni, bo ciężko go znaleźć, kwiat pachnotki, nie kwiat, przepraszam, liść pachnotki, to mamy idealną mieszankę antyhistaminową.
Te liście w tej chwili są młodziuteńkie, są zielutki, zielo, zielone. Zbieramy je właśnie takie nieuszkodzone, raczej w dzień, który jest suchy, i możemy je suszyć, suszyć sobie je w przewiewnym miejscu. Liść ten również można wykorzystywać w łagodnych dolegliwościach reumatycznych, czy tam bólach kości. Oczywiście ma działanie też moczopędne i jak to na wiosnę bywa, również będzie oczyszczał organizm z naszych toksyn. Jak również wspierać będzie również naszą odporność. Jego działanie przeciwbakteryjne może nam pomóc walczyć z infekcjami. My wykorzystujemy go głównie w mieszankach, bardzo rzadko wykorzystujemy go samodzielnie. Drugim liściem, o którym chciałem powiedzieć, bo akurat nieraz taka rozmowa odbywa się u mnie w zielarni, szczególnie osób, które przychodzą do mnie z, z jakimiś, z, z jakimiś dysfunkcjami skóry, czy trądzikiem, czy łuszczycą, czy jakąś egzemą. I w tych mieszankach bardzo często używamy liść orzecha włoskiego, który też jest w tej chwili idealny moment na zbiór takiego liścia. E, oprócz tego, że on bardzo dobrze łagodzi stany zapalne skóry, wręcz dla mnie jest idealny na przykład przy trądziku i tutaj jest bardzo prosta mieszanka, jak sobie radzić z tym trądzikiem. Wystarczy jedna łyżeczka fiołka trójbarwnego, do tego jedna łyżeczka liścia orzechy zaparzona w szklance wody. Bardzo dobrze wspomoże to właśnie nasz trądzik. Oczywiście tam wnikać trzeba również dietę, jaką mamy, ale wiele osób jest bardzo zadowolonych z tych dwóch ziół w walce z trądzikiem. Wspomagająco oczywiście używamy go w trochę cięższych chorobach skóry typu łuszczyca czy jakieś atopowe zapalenie skóry. Oczywiście liść orzecha włoskiego również działa przeciwbakteryjnie, przeciwgrzybiczo. Jest to liść, który doskonale również sobie nas wspomoże w walce z gronkowcem złocistym, którym niełatwo sobie poradzić nawet antybiotykami, tak jak również poradzi sobie, no, wspomagając z innymi liściami, z ciężką bakterią coli. Również używamy go w różnego rodzaju grzybicach typu Candida.
Jego działanie żółciopędne będzie na pewno też wspomagało nasze trawienie, czy oczyszczanie wątroby, czy oczyszczanie pęcherzyka żółciowego. Działa moczopędnie, jak większość liści, i również będzie na wiosnę wyrzucał toksyny z naszego organizmu. Jednak liść orzecha głównie ja zawsze kojarzę ze skórą, trądzikiem, egzemą, czy nawet łupieżem. I oczywiście jego działaniem przeciwbakteryjnym. Takich liści drzew owocowych jest bardzo dużo. Akurat te tak na szybko przyszły mi do głowy. Myślę, że tutaj moi koledzy szanowni będą mówili o innych liściach innych drzew owocowych.
Beata, o jakim liściu opowiesz?
Ja dzisiaj znalazłam dwa liście. To są bardzo podobne rośliny, bo tutaj mamy i malinę, i jeżynę. Jedna jako owoc jest ładna, czerwona, no, malinowa, <laughs> a druga jest niemal czarna. Natomiast liście działają też dość podobnie. Obydwa, obydwie rośliny jako te liść, liściowe zioła ma, będą miały działanie ogólnie wzmacniające siły witalne organizmu, po prostu ogólnie wzmacniające, wzmacniające organizm. Teraz też właśnie bardzo dobra pora na zbieranie, ponieważ liście, żeby zebrać, powinny być w pełni wykształcone, ale świeże. Zbieramy najlepiej bez ogonków, same liście, możemy zrobić herbatę ze świeżych, możemy sobie ususzyć i zostawić na porę jesienno-zimową. I co, przy czym one nam najbardziej będą pomagały? Na, bardzo dobrze działają, wspomagając układ pokarmowy. I tutaj mamy bardzo duże zastosowanie na przykład przy biegunkach, przy bólach brzucha, przy nadmiernym też rozwoju flory bakteryjnej. Czyli jest to taki też, jeżeli mamy to w ogródku albo idziemy na spacer do lasu, pozrywać takich liści, bo znowu, jeżeli pójdziemy i zjemy coś, co nam będzie szkodziło, bo na przykład zerwiemy nieumyte albo zjemy czegoś za dużo, no to mamy gotową herbatę, która nam przy tych bólach brzucha czy takich lekkich biegunkach będzie, będzie pomagała.
Oprócz tego mają właściwości i ściągające, i bakteriobójcze, i przeciwzapalne. Jak to Radek powiedział, młode liście lekko moczopędne. Tutaj nie będziemy mieli dużych, dużych działań napotnych, więc to jakby nie, nie, nie będziemy tego wypacania po tych ziołach się spodziewać. Natomiast przy okazji mają też działanie dość regulujące przemianę materii, oczyszczają z toksyn i właściwie taką ich największą, największym zastosowaniem to są właśnie te problemy żołądkowo-jelitowe, łącznie z tym, że przy żołądku mamy duże stany zapalne, łącznie z krwawieniami żołądka, czy ze stanem zapalnym błon śluzowych przewodu pokarmowego. No i jeszcze dodatkową rzeczą możemy to zastosować zarówno wewnętrznie w postaci herbaty, jak i zewnętrznie do płukania przy stanach zapalnych jamy ustnej, przy stanach zapalnych gardła, a oprócz tego do przemywań, okładów i kąpieli przy skaleczeniach, owrzodzeniach, wypryskach, egzemach, świądzie, czyli wszelkiego rodzaju takich no, skórnych problemach dość mocno uciążliwych.
Ja dodam jedną rzecz na temat liścia maliny. Liść maliny ma bardzo ważną rzecz dla kobiet ciężarnych. U mnie w zielarni to w każdym tygodniu przychodzą bardzo często kobiety ciężarne, które od, trzydzie-, od trzeciego trymestru, czyli od trzydziestego czwartego tygodnia ciąży właśnie piją taką herbatkę z liści malin, gdyż ona będzie wspomagać i stymulować skurcze i przygotowywać już macicę do porodu. Więc nie pijemy tego wcześniej, pijemy to od trzeciego trymestru. Bardzo polecam wszystkim mamom ciężarnym, żeby pić taką przed porodem, taki liść maliny sobie parzyć jako herbatkę.
Kolejnym liściem wykon- wykorzystywanym do wspierania naszego organizmu jest liść gruszy.
Koniec części pierwszej.